Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Z tej strony WaTu, zapraszam was do oglądania. Zaczniemy sobie od jakiegoś zadania, na pewno z Gwiezdnego Szlaku. E, trochę porobiłem, chwilę po pracy, w ogóle jest długo po pracy, nie mogłem się zabrać do nagrywania. E, wykonałem cztery te skany dla Cefona Simarixa, odebrałem za to nagrodę. Oczywiście potrzebujemy jeszcze jeden, będę mógł dopiero jutro odebrać. Mamy też porwij jeden załogowiec i myślę, że po prostu polecielibyśmy sobie może, niech będzie, że nawet Octavią, i polecimy sobie może na tą misję Railjackiem, na której się, na której się zdobywa te śmieszne rzeczy, czyli ta chmura. Mam nadzieję, że bez problemu się uda zdobyć. I to jest kolejny odcinek z serii krótkich odcinków. Tak jak mówiłem, nie mogłem się za to zabrać po robocie, a mógłbym dużo więcej nagrać, ale pewnie i tak bym nie nagrał. Teraz mam dwie godziny na nagrania. Dwie godziny to sto dwadzieścia minut, po dwadzieścia minut. To jest jakieś sześć odcinków. Fajnie by było tyle nagrać, ale pewnie będzie coś tak koło połowy z tego. Tak zakładam. Teraz zobaczymy, jak to będzie z tym, z tą anomalią. Czy mamy gdziekolwiek tą anomalię?
Systems check.
Nie widzę, żeby była anomalia.
Ready to launch.
Trochę mnie to martwi, a misja jest dość upierdliwa, jak się ją robi solo.
Indicate the presence of a Grineer killer platform.
Więc kurczę, nie wiem, czy mi się aż tak chce to robić, jeśli ma nie być tej misji.
Initialize. We are on
Poszukamy jej zaraz jeszcze. Może od razu zresztą poszukamy. Hmm. Bo to powinien być taki statek w tej właśnie tutaj czerwonej anomalii. Ja się za nim rozglądnę. Jak go nie będzie, to po prostu przejmę e, władzę nad załogowcem. Porwę załogowiec jeden. Ale na razie rozglądnijmy się za tym statkiem. No nie widzę, żeby tu jakikolwiek ten statek był anomalii. Niestety.
Ramsled launch.
O, jeszcze ramsledy mnie tu atakują. Jakaś ta e, kometa? Asteroida, przepraszam.
Killer platform identified.
Hmm.
This is a priority target.
Nie wiem, czy próbować bawić się i może się pojawi?
It is impossible to say how many may have already
Nie wiem, tak mi poleci, żeby iść na tą misję, a, a tu kurczę nie ma w ogóle tych rzeczy. A ja mam jeszcze klucze założone, no tak, bo z tymi kluczami też skończyłem. Hmm. Okej, unieszkodliwimy najpierw tą e, asteroidę. Zobaczmy, czy to, to coś zmieni. Ja sobie wezmę może niewidzialność, bo to będzie dość problematyczne, szczególnie, że trzeba będzie wychodzić i wchodzić raczej. Mm, ale zobaczymy, powinno może pójść dobrze. I w ogóle też jestem dość z siebie dumny, bo zauważyłem, że kiedyś nie byłbym w stanie tak aż nagrywać e, powiedzmy dwadzieścia minut bez cięć. Tak sobie przypominam, pierwsze odcinki były też po dwadzieścia minut. E, tylko że miały też cięcia w międzyczasie, a i tak było tylko dwadzieścia minut, a teraz no to te dwadzieścia minut nie stanowi jakiegoś takiego wielkiego problemu.
all we have got.
Mogę gadać i myślę, że w miarę ciekawie gadam w tym czasie. Z początku, początki mogły być gorsze. Myślałem, że może zniszczy tam mój ten ziomuś, ale chyba nie zniszczy.
pierwszej chłodnicy, więc spróbujmy się dostać na statek, znaczy spróbujmy, po prostu przejdźmy coś się na statek. Dobra, ziomuś, powiedz mi, gdzie ty latasz, czemu nie niszczysz chłodnicy, co?
Radiator down. Away crew, expose the next radiator.
Aha, już mam, żeby zniszczyć, e, czyli już zniszczył.
Away crew, wrecking time. Destroy marked components.
Hm. To nie wiem, czy będę dłużej czekał po prostu.
Is every stable foundation?
I w końcu trzeba by było wyekspić też tego kurczę e, Railjacka, bo go sformowałem i teraz nie jest wyekspiony. Więc fajnie by było, jakby był już na maksa ulepszony też. W sensie na maksa wbity level. Wbiliśmy mu teraz coś, coś tam expa wbiliśmy mu, ale niezbyt dużo.
I am seeing a lot of flaming shrapnel.
E, niewidzialność myślę, że się przyda przy takim poziomie życia i tarczy i w ogóle wszystkiego.
Pilot morale may be stabilizing. Continue.
Mm, bo nawet nie wiem, jakie klucze mi tam zostały po tym wszystkim. Ale tak jak mówię, nie wiem, czy będę dokończał nawet tą misję. Chociaż kurde, no te załogowce można by było przejąć w sumie. Więc kto wie, może. Okej, to bez problemu. Mamy założony łuczek, który strzela mackami. Nawet był shorts na kanale z tego. Bardzo fajny, ciekawy łuczek. Moim zdaniem jeden z lepszych łuków, przynajmniej jeśli chodzi o feeling używania broni, to mam naprawdę bardzo fajny, podoba mi się. Podoba mi się ta broń.
Radiator exposed.
Mm.
Open fire.
Tylko wiadomo, nie bije dużo obrażeń i władowałem w nią sześć form. O, i on już tam też zniszczył.
Destroy the core, now!
O, pięknie. Wróćmy sobie teraz na Railjacka. Jeszcze mamy do zabicia tam dwadzieścia trzy bodajże.
Marking Trash the place.
Jeśli tak dobrze na szybko liczę, e, myśliwce i sześć załogowców, więc to dość sporo.
Ship killer platform neutralized. Critical sector thanks you.
Mm, ale teraz bym postarał się może znaleźć, czy nie ma tej anomalii gdzieś jednak. No ona tu powinna być, a jej ewidentnie tu nigdzie nie ma. Co mnie trochę wkurza i irytuje, bo chciałbym już zdobyć wszystkie te komponenty do Kalibana, a tu dalej lipa.
Ram sleds inbound.
Mm, ale na pewno co zrobimy, to to, że przejmiemy ten załogowiec, więc i tak będziemy mieć jakąś misję z głowy.
Repel the boarders.
W ogóle większość z was chyba słucha tego do podcastu.
Now out of airlock.
Mój pies wygląda podejrzanie.
This is where the celestial meets the terrestrial.
Dobra, teraz się położył, więc już nie aż tak podejrzanie, ale tak to przed chwilą wyglądał podejrzanie. Nie wiem, od czego to zależy. Czy temu, że tu nie jest frakcja Junior teraz, tylko jest jakiś, jakaś plaga i może temu? Nie wiem, nie wiem. Zaraz później jak skończę tę misję, to popatrzymy na mapce, jak to wygląda. O, tam widzę, że zniszczył kilka rzeczy.
Crew, you might find this interesting.
Gdzie ja teraz muszę iść? Tutaj jeszcze. Zniszczył kilka rzeczy, w sensie, że już kilka myśliwców zniszczył ten mój ziomek, którego niedawno kupiliśmy, który był tak sakramencko drogi. No, co my tu mamy teraz? Opuść wrak? A co to był w ogóle za wrak? Aha, to była to dodatkowa misja. Dobra, to nie wiem, czy polecę może sobie, tutaj jest chyba załogowiec. Tak jest, więc od razu mógłbym go porwać. Zawsze to tysiąc expa do przodu. Tylko jakbym wiedział, że jest tak daleko, to chyba bym się tego nie podjął. I nie wiem, od czego dostałem niewidzialność w tym momencie, ale cieszy mnie to. Mogę się do niego... Aha, bo to jest przeciwnik, to ja się do niego nie przyciągnę, tylko jak już, to bym mógł jego do siebie przyciągnąć.
Dobra, wbijmy na statek. Może temu, że jestem niewidzialny Octavią po prostu. Tak mi się wydaje, że jest taka opcja, że to temu. Dobra, na razie tego, tego nie niszczymy. Chcemy po prostu tutaj przejąć wszystko. Chcę podarkana broń, to dość mocna. Padajcie tu wszyscy. Oni też nie są słabi, z tego co widzę. Zobaczmy, jak łukiem pójdzie. Szczerze spodziewałem się, że dużo lepiej. A jeszcze mi się skończyła ten amunicja na łuku. Nie wiem, czy on jakiś odporny na takie rzeczy, czy co? Hmm, dobra, wsiadamy za, yy, za stery i możemy to zostawić już. Teraz chodźmy stopić reaktor. Jak już tu jesteśmy, to tym bardziej nie będziemy strzelać i nam po prostu pyk i z głowy. Dobra, wracamy na yy, Railjacka. Czy nie, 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 nie. Chyba nie zdążyłem zniszczyć, a jeszcze padłem. Obym się tu odrodził. Niestety nie.
Roll out the welcome mat.
Hmm. To jest trochę lipa. Muszę szczerze przyznać. Zapomniałem go zniszczyć. A teraz, żebym go znalazł, to też nie będzie takie łatwe. Okej. To nie wiem, czy to nie był ten właśnie tutaj. Tak mi się wydaje, że jest taka możliwość. Że to będzie ten. Zniszczmy mu trochę silników tutaj. Zaraz pójdę się wystrzelić wyrzutnią po prostu. Dobra. Jako że silniki zniszczone, to możemy lecieć do wyrzutni. Wyrzutnia jest gdzieś tutaj na tyłach. Dokładnie tak. Szybka podróż.
Slingshot loaded.
Wyrzutnia Archwinga załadowana. Gdzie jest ten statek? Ale żebym się wystrzelił do niego. Nie wiem nawet, czy do niego trafiłem, ale chyba trafiłem. Więc jeszcze raz powtarzamy to, co mi się nie udało, czyli zniszczenie tego Railjacka, e, tego statku, załogowca. Bo zapomniałem, że tutaj trzeba jeszcze uderzyć w to. Nie wiem, czy wystarczy raz. Nie, jest mocniejszy, niż by się mogło wydawać. A ja jestem dość... Chyba że ja jestem właśnie, bo ja mogę mieć jakiś minus do obrażeń może, czy coś. O kurde, na pewno mam minus do przeżywalności. Eee, to już padło, nie padło? Bo w końcu nie wiem. Stopienie reaktora za czternaście sekund, czyli padło. Okej, więc teraz możemy już na pewno wracać. Może się to nie opłacało czasowo i śmierciowo, ale na pewno ten już padnie. Hmm. Dobra, ja się przelecę znowuż tutaj po, przy tej anomalii, że tak powiem, to co wygląda jak anomalia. Czy nie ma tu tego statku, ale widzę, że nie ma. Dobra, to wykonam tą misję, załogowcami się zajmiemy później.
For a hangar.
Podlecę sobie tutaj bliziutko. I mam nadzieję, że ten ziomek stanie za sterami i będzie latał i niszczył te, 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 te śmieszne e, chłodnice, czy co to tam jest, bo tu chyba też będą chłodnice.
Tu są dwie takie asteroidy, czy coś takiego. Chodźmy tam jakoś e, odbezpieczyć tą pierwszą chłodnicę. Tylko jeszcze niewidzialność, bo kurde, no właśnie. Padnę i tyle z tego będzie. I tracę niepotrzebnie expa, który mógłby być dla Rail Jacka. Miałem nadzieję, że tu trochę chociaż expa znajdę, który mi to zrekompensuje. Nie ma, nie ma. Chociaż endo troszeczkę. Ale takie wartości to tyle co nic. Mm, dobra. Teraz, żeby tam on zniszczył.
Exterior weak point exposed. Open fire.
Ym, tak, oni muszą zniszczyć tam pierwszą chłodnicę. My zaraz będziemy musieli gdzieś tutaj iść, żeby zniszczyć jakiś tam reaktor, czy jak to tam zwać. O, jest. Odsłoń drugą chłodnicę.
Expose the second radiator.
To nawet nie. W tamtej pierwszej misji tak trzeba było. W tej nawet nie. Jakiś modzik dropnął na Archguna. Może się przyda. Um, odsłaniamy drugą. A, jeszcze automatyczny włam, pięknie.
Bingo. Crew, trash that radiator.
I co teraz? A, oni muszą, on musi zniszczyć drugą chłodnicę. Ciekawe, czy się uda i zniszczy ją. Bo to w końcu tylko N P C, więc może być różnie. Hmm. Jak na razie dalej czekamy. O nie, wypadnę. Dobra, nic się nie dzieje. Gdzieś tu widziałem skrzynkę jakąś, ale już ją chyba gdzieś mi um, ją ucięło. Tu jest za to inna chyba. Więc i tak jest nieźle. No czy oni zniszczą tą chłodnicę tam? Jeszcze mi kotek padł. Na dodatek. Włączmy sobie niewidzialność. Pięknie. Nie ma to jak dbać o jakiś tam wygląd Octavii, która i tak większość czasu jest niewidzialna. Okej, kotek podniesiony. Tutaj jakiegoś głupiego przeciwnika możemy zniszczyć. Pięknie. Ehm, dobra. To wracamy na tego Railjacka. Ja jeszcze użyję tu wsparcia powietrznego, bo a, a nuż może coś będzie, nawet nie wiem, czy może być oczywiście. Ale jakby miało być, no to akurat.
Experimental Grineer war vessel.
Kurde!
Locked down tight.
To ja wychodzę.
Take it for a spin. I want to read its logs.
Teraz to mnie wkurzył. Nie mógł tak wcześniej?
We have a fire.
Zanim przyleciałem. Nie, i ta anomalia się tutaj nie pokazuje. Mimo że to jest na Genier i powinna się tu pokazać, to się nie pojawiła. Będę musiał pogadać jeszcze z gośćmi na Discordzie, bo mi tą misję właśnie polecili. A widzę, że no tak, kurczę, średniawo. To już jest chyba druga czy trzecia misja, na której nie ma tego.
It will take some time to parse these millions of files.
Hmm. Dobra, no to wylecimy nim chyba?
Enjoy your new jets.
Czy nie, nie musimy wylatywać nawet. Więc elegancko odsłońmy tylko reaktor, automatyczny włam, pięknie. A i teraz po prostu strzelamy w to.
No i dość takie obrażenia nawet dostało. Stopień reaktora zaraz. Tutaj jeszcze nie wiem, są jakieś skrzyneczki, chociaż pewnie mi nic z nich. Więc wróćmy sobie już na statek. cztery sekundy mamy do wrócenia. I kolejny załogowiec zniszczony do kolekcji. Albo przynajmniej zaraz będzie zniszczony, ale jeszcze trzeba ugasić tutaj pożar. Yy.
Flames extinguished.
A jak przytrzymam tak, to też działa? O co to chodziło? Dobra, tylko ja muszę rzucić kulki, bo ja się nimi tak...
Ramslett launch looks like a party.
Chociaż nie, no... Tym moim łuczkiem to się raczej nimi pięknie zajmę tutaj. Właśnie dużą ilością wrogów.
Crewship reactor has detonated. Pretty.
Hmm, dobra, tam eksplodował sobie reaktor, ale tutaj jeszcze mamy jakichś wrogów. A, i skończyła mi się amunicja.
Ramslett teams neutralized.
I zobaczmy teraz, ciekawi mnie to, jak przytrzymam na ten ogień. Ty, to się faktycznie naprawia. Mam jakieś automatyczne boty naprawiające.
Fires extinguished. Scrubbing atmosphere.
Fajne, fajne, nie wiedziałem, że coś takiego mam w ogóle. Okej, ziomuś, daj mi te stery. I co? I dalej my nie mamy żadnego tego... Hmm. Chciałem lecieć po to i może, może faktycznie polecę. Dalej nie mamy żadnego hmm, statku z anomalii. Nie wiem, podlecę tam dużo bliżej. Czemu ten statek dalej zipie? Może ja go przejąłem i go zostawiłem. No tak, to był widocznie ten. A ja myślałem, że inny. O, a tu co jest? Może tutaj coś ciekawego znajdziemy? Nie. Chyba nie.
Unwelcome visitors inbound.
Skoro mi znikło.
Prepare to repel.
Z nami nikogo nie ma. To ja nie wiem, co to jest. Okej, ale do tego trzeba w każdym razie wskoczyć sobie. Może z wyrzutni wskoczymy, będzie szybciej chyba. Dawać wyrzutnię. I prosto, prosto. Dobra, myślałem, że już nie wykierowałem na tyle prosto, żeby tutaj wpaść. I to będzie trzeci załogowiec dopiero. A mamy dwa naboje. Dokładnie tak. Tu jest zostawiony kawałeczek reaktora. Dosłownie tyle co nic, tylko żeby mnie jeszcze zaraz ubili. E, to bym nie mogę omni używać. To trochę przypał. Myślałem, że sobie od razu wrócę. Ale tutaj stopień reaktora za czternaście sekund. Więc już kolejny załogowiec z głowy. Jeszcze kilka myśliwców. I ile? Cztery załogowca. O kurde. Szczerze myślałem, że będzie ich trochę mniej już. Bo to takie się robi delikatnie upierdliwe. Nawet bym mógł stwierdzić. Dobra.
We have one less
Niestety, ale musisz zostać zniszczony.
Direct attention to remaining targets.
Skupcie uwagę na pozostałe cele. Dobrze, ale gdzie ta anomalia moja? Tak mi zależy na tego krucha anomalia i nie ma w ogóle.
Incoming Ramslett about to ring the doorbell.
Więc już chyba robię tą misję tak dla samego faktu jej zrobienia.
Jeszcze dwa załogowce z tego co widzę i tam parę myśliwców. Chyba cztery.
One crew ship.
Tutaj kolejny załogowiec.
We have company.
Mhm.
Premier crew ship on scope.
E, mamy towarzystwo? Nie widzę, żeby na mapce ktoś był. Ale mam jeszcze jeden nabój, więc sobie chętnie nim strzelę. Co? Ty no kurwa głupi... No co za kurwa głupi debil. Ale mnie teraz zirytował. Ty gościu, bo ci ja cię chyba wyjebię stąd. Teraz to się wkurzyłem na niego. Tak bym już pięknie sobie za załogowca zastrzelił. To ten poleciał na innego załogowca i lipa. Cały plan wziął w łeb. Dobra, bo on ma tu jakieś jeszcze swoje osłonki. O, chyba zdjęte. Silnik zdjęty. Silnik zdjęty. Silnik zdjęty. Masz jeszcze rakietą, która cię chyba nawet nie trafiła. Zdejmij mu pancerz. A zresztą będę mu zdejmował pancerz. Lecę tam wskoczyć. Tak będzie chyba szybciej nawet, niż tam chodzenie do kuźni, wydawanie surowców na to, żeby się go pozbyć. Tylko właśnie, żeby mnie nie, zaraz nie gdzieś nie przekierował. I wbiliśmy się do środka. Jakąś niewidzialność może warto by było załączyć.
Incoming attack craft.
Hakujemy.
Crew, light them up.
A, jeszcze automatyczny włam, bo się zastanawiam, co się dzieje. No tak, z tego to ja zdecydowanie mam zmniejszone obrażenia z broni białej.
Good work.
Ciekawe o ile. Okej. Zostanie nam jeszcze jeden załogowiec, którego też tak sobie wskoczymy na szybko. Mm, mamy jakiś pożar, ale dobrze, że mam wygaszanie pożaru.
Stand down.
Dobra, pokaż mi, gdzie są kolejne załogowce. Ja jeszcze się rozglądnę za tym statkiem anomalii. Może nawet polecę w tą stronę. No nie, no on powinien być, przecież ewidentnie powinien być napisany, że tu i tu jest anomalia, a nie takie jakieś.
Crew ship has gone bye-bye.
A to coś? Może to jest anomalia, czy to jest po prostu mój skill? Hmm. Strzelmy do niego rakietką jakąś. Jedną czy zaraz drugą. Żeby nam na pewno padł. W ogóle ja sobie miałem podłączyć telefon do ładowania. Okej, jest podłączony. Padłeś, padłeś. Hmm. No ale jako, że nie mam naboi, to lecimy do wyrzutni. Zapomniałem się teleportować, więc lecimy na piechotę. Ale to też jest fajne właśnie, że możemy się przelecieć po tym statku. No gościu, jak ja cię nienawidzę, to ty sobie nawet sprawy chyba nie zdajesz, wiesz? Gdzie jest ten załogowiec? Tu jest. Jak on tak daleko odleciał od niego? Nie wiem. I dokąd on leci jeszcze, to mnie zastanawia też. E, niewidzialność. <laughs> Przede wszystkim priorytet. Jeszcze musimy ukończyć trzy misje infiltracji. To chyba będzie najgorsze.
Nie mam amunicji do łuku, koniec końców i tak. Myślałem, że gdzieś w końcu zdobędę jakąś amunicję. Ale wygląda na to, że nie bardzo. Ja go chyba transmutowałem, dokładnie, więc jeszcze szybciej padli. Może temu też za mało przeciwników zabiłem, bo w sumie mało zabijałem. I mogła nie dropnąć amunicja. Albo tu po prostu nie za bardzo dropi amunicja. Oj, przez przypadek G nacisłem. No, okej, zdjęte. To pewnie będzie misja zakończona, już nie ma tutaj żadnego właśnie tego statku. Jakieś miny, nie miny. To mnie nie interesuje. No być może jest gdzieś indziej ta anomalia, ja nawet o tym nie wiem. Nie, dobra, zostaw tego Relic Jacka.
Down.
Potyczka czterysta endo, Absomptium, czy jak ktoś tam zwie, sześćset endo.
Killer Suggest we move on.
No, trochę endo zawsze do przodu. Jeden relikt.
Take them down wholesale.
Co jeszcze ciekawego? Ignis Wright schemat tutaj dropi? Ale ja, ja nie wiedziałem. Myślałem, że on jest tylko z, z Dojo. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. Latamy na to. No i jest tu, że Genier, tu jest, że Genier, tu jest, że Genier, tu jest, że Genier. I są tylko Genier, nie ma, żeby byli świadomi. E, tu jest już korpus, korpus, korpus i korpus. Korpus z czymś, ale nie wiem z czym. Jeszcze jedna misja nam ewentualnie została. Tutaj, żeby skończyć, to jest... A, to jest Orfix, to nie. O, i tutaj potyczka się świeci. Widzicie? Hmm. Ja bym może nawet spróbował, ale spróbujemy tylko tak wejść, bo już w sumie, jeśli nie licząc tych anomalii, to mam zrobione, co chciałem zrobić. Zobaczę, jak to nagrywanie odcinka wychodzi. O, wychodzi ładnie, bo na tyle wyszło, że tylko zobaczymy to i będziemy spadać, bo już jest dwudziesta minuta. Pozwól, że ja zostanę na, tutaj na sterach, bo mnie wkurzyłeś, gościu, na tyle, że to dramat. Okej, tą jedną misję ukończyliśmy, możemy sobie zobaczyć, co tam podropiło. Jakieś mody fajne, złote nawet. Kto wie, może do jakiegoś builda się przydadzą. tysiąc endo. I ten Ignis Wright schemat, co mnie aż zastanawia. I tu jest, zbadaj anomalię. No i pięknie, ale to już zrobimy, drodzy widzowie, w następnym odcinku, więc dzięki wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!